No to możesz po swojku być ogólnym, Andrzej, nie?
No, no K F na, osie, na osiemdziesiątkę.
Ten, ten e, Adam, nie?
Przestrzeć wyświetlacz, tylko to
Co?
Bo jak on na postoj jeździ, to
żeby tylko mocno.
Wysoka na klapie.
może być ogólnym
Na dwójkę siedemdziesiątkę.
To może być taksówkarzem, a jak na postu jeździ, to taksówkarzem.
po swojku. Po swojku, no. No. <laughs> No.
Na dachu.
Jakaś krzywa antena, nie?
A ta mała na C B, nie?
No, właśnie. Krzywa antena.
Oparłeś się przy stawianiu, tak?
Niesamowite.
No, no ale ja stanąłem obok anteny, Maciek mi zdjęcie zrobił, ja to musiałem,
Oparł się i...
Ale słabo widać.
żeby objąć całą,
Ale Maciek ma
Strasznie wielkie.
to musiałem
zajebisty znak, ten kor to mi się kojarzy, kurde, z Kuroniem.
Heniek.
Nie?
Komitet Obrony Robotnika, tak?
Ale patrzcie,
Heniek.
Tak, tak, to, to z Gdańska.
jak fajnie znaki dali, nie?
Słuchaj, ja...
No.
Zobacz. K O ja mam, ty masz K O R,
Kor.
No bo to...
Ono ma kor.
tutaj K O S, tak?
No bo jest O,
K O Q.
No, kos, kos,
S, nie?
Kurczę, po kolei wszystko, nie?
No.
kos, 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 fajnie, pasek, nie?
I wszystko tak w jednym, można powiedzieć,
No.
Nie no, bo one są tak regionie,
Nie, bo, nie, bo, bo byście robili licencję w tym samym czasie, tak?
regionie, nie? Ale zobacz, w tym samym czasie, ale wszyscy w tym samym regionie, tak jakby, tak, że
A w tym samym okręgu.
Tak, to oni tak dają, oni tak dają, no bo jak ja robiłem, to było wszystko na N, yy, ko, Kola robi, to było na O,
się słyszymy może na direkcie, można powiedzieć, nie? Wiesz, region jest duży, nie?
osiem i pół metra na dachu, a
nie? I, ta, i tak, to tak jest.
Słuchaj, re, region jest duży, ale chodzi
Kola robi to na.
No, no, no.
o to, że wszyscy koło siebie jesteśmy, nie?
Ale oni, ale oni, o,
My z żoną
Tak, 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 tak.
ale oni przyznają tak znaki takie, wiesz.
Z takimi znakami.
w Łodzi zdawaliśmy, no.
No,
No i sam sobie
No.
no, no, ale,
Ja w
wybierałem.
no tak, ale, ale,
Warszawie mówię.
No też te sam
ale były,
Pula
wybrałem.
Nie lubię tam tak.
dziesięciu znaków, czy tam piętnastu.
no to tam, ja nie, to myśmy mieli więcej, tam chyba
Sam sobie wybrałem. No i
Warszawka mała.
sto było znaków, nie?
gdzie ten znak? O tu.
No.
Nie, to mi tak nie dali tutaj na os.
Nie, ja to miałem do wyboru, ja mogłem, żałuję, że nie wziąłem obi.
Czyli wyszło mieli.
Było, było obi wolne, mogłem wziąć, mogłem wziąć obi, nie?
O tu, dokładnie.
S Q, S Q dwa obi było, nie?
No to no.
Ale sobie myślę, no, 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 ale,
Ale to wszyscy by pamiętali. Raz tylko wystarczy się odezwać i już.
Heniu, ten, nie? Gdzie
ale,
Ja to bym wolał K G B, nie?
jest Kola? O tu.
To towarzysz pierwszy był z tobą,
Ale nie,
no też,
nie?
nie, K G B to już jest.
ale, ale byłem z koleżanką i myśmy razem licencję zdawali, no i teraz ona mówi, Heniek, jak weźmiemy znaki, to podobne do siebie, nie? No to było N U G, ona Gosia, nie, to ona wzięła to N U G, a ja wziąłem, chociaż mam Heniek na imię, ale było N U K, no to ja wziąłem N U K, nie, i tak, tego tak zostało.
Adaś, nie nakręcaj mnie na taśmie.
A miałem cały czas to, to, obi, to obi miałem na myśli i cały czas tam, ale mówię, dobra, to już, to nieważne.
Ja to się wszystkiego wyprę.
Wiecie co, jest jeden ból w tych
No.
Ty, słuchaj, yy,
Adasie filmach. Nigdy go na nich nie ma, nie?
No właśnie. Trzeba mu,
Bo to ja muszę kręcić, nie?
No tak.
trzeba mu
Oj.
Trzeba i
skonfiskować telefon.
Adaś,
nagrywać jego teraz, no.
Nagrywać.
Adaś, ty nie kręć, ty nie kręć, ty mów całą prawdę.
ja mówię teraz, a, a ty mnie słuchasz? Ja mówię?
No.
A wiesz, o czym ja mówiłem? No właśnie, ty mnie nie słuchasz, nie? A ja do ciebie cały czas mówię, a ty, ty mnie nie słuchasz.
No dobrze, dobrze. To i,
Oho.
No.
no i to ile chcę za tego kota?
To mi, nie pod, to mi na cerkiew nie wygląda.
O, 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 ten akcent coś taki nie teges, nie?
No to ile chcę za tego kota?
Hmm.
Opowiada, bo tu...
Za jakiego kota ja tobie mówił? A ty mi w ogóle mnie nie słuchasz. Co by ty do mnie przyszedł, bo ten kot już czeka na ciebie. Yy, słuchaj, yy, yy, oglądałem te, tą, yy, tego, tego, tą dziewięćset,
No, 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 wyłączy, wyłączy, power off.
tą dziewięćset jeden, nie?
No.
No.
No jest fajne radio, ja to znam, ja to widziałem.
I do gościa wysłałem tutaj, wiesz, maila, nie?
Widziałeś. To jest różnica.
Oglądałem to, oglądałem to masę razy.
Że mogę go kupić, on mi odpisał, że się zastanowi, nie?
No.
Tylko wiesz, za, za pół tej ceny, co on tam wystawił.
Romek, a co ty tam chowasz za, za, ty, za tą nóżką?
A ile on ma? siedem tysięcy, tak?
O nie, on wystawił za dwa dwieście.
Co to jest? Jakiś flakon?
Za dwieście to było.
Flakon na kwiaty?
Potem to było za tysiąc osiemset chyba, to on to już wystawia parę razy.
Flakon na kwiaty.
No bo to, to było wystawiane już kilka razy.
No, no, no. Ale to nie, no słuchaj, to tak, ja mogę kupić, nie? No, ja mu dam, jak chcę. On się buja z tym tyle czasu, nie? To ja mogę mu ulżyć, nie?
Ja, ja, ja.
No.
Ja, no, no, no.
Nie, ja to podejrzewam, że urządzenie lampowe zależy z jakich rąk.
Trzeba próbować, nie? No.
Niektórzy dbają, wymieniają
Tak, to no, jest, jest super
Słuchaj, Andrzej,
lampy, coś tam
Tak.
stan, no.
Andrzej,
podkręcą. Pos...
Tak.
na Allegro było dużo zdjęć, nie?
No i później...
Te, tego, tego radia, bo my oglądaliśmy na Q R Z-cie, nie?
I później patrzysz.
To było tylko jedno zdjęcie. Na Allegro było masę zdjęć, ja wczoraj przyjrzałem, nie?
Można z tego skorzystać?
No to stan jest, wiesz, idealny, nie?
No ja nie wiem, chyba tak.
W środku tam wszystko jest pokazane, są otworzona jest pokrywa i
Tej klamerki do bielizny tak.
Tak, tak, tak.
no, no, no. Od spodu, od góry.
No tak, słuchaj, ale wiesz, jak patrzysz czasami na tym właśnie Allegro, jest urządzenie tam do kupienia, nie? Od niepalącego, oparte na paczce papierosów.
Nie pijącego, nie używającego.
Nie, wiesz, to tak wiesz, troszkę tak wiesz, nie, nie
No.
Tam dosłownie,
Lekką nutką
sugerystycznie, nie?
Ale powiem ci,
niepewności
dosłownie nie wiesz, co
Powiedz
dla mnie się
pisze.
zalatuje.
mi jedno, ja się zawsze
podobał
Tak.
zastanawiałem, co to znaczy, że nie od palącego?
jeden opis, który widziałem właśnie na tej
Co to mi daje?
Bo radio nie kaszle, nie, nie
chałupie Allegro.
Nic, no nie, no ale...
dymi.
Nie ma gruźlicy, tak,
W piecu, nie palił w piecu.
Tak, tak, tak.
raka nie ma.
Radio odpalącego, ale nie
Nie, że nie śmierdzi.
A radio
Nie.
zauważyłem, żeby radio dostawało
palącego śmierdzi? Przecież nie palisz gadając przez
Yy, no.
zadyszki i innych rzeczy.
radio, no.
No, no.
O i wiesz co?
Myślałem, że padnę ze śmiechu.
Żebyś ty czasem się nie
No, no bo to jest racja, nie, bo to
A
zdziwił.
wiesz, no,
co ma to do, do rzeczy?
Klapę otwierasz i tak palcem.
no niby tam stwierdzą, że to coś tam ma, tam, e, tam, wiesz.
Jak
Puste?
Nie tłuste i od razu jesteś, wiesz, tyle
kurczę kto szanuje, tak ma, no proste.
No, dokładnie,
nikotyny co przez rok.
Ja tam nie przykładam, kurczę tam.
dokładnie. Ja też nie to.
<laughs> Ten już kurczę.
Ja będę wiedział, kto tam sieje, skąd.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
A nie, tu już L sto
Oj tam sieje, nie? Ledwie zakłóca.
On, on robi materiał propagandowy.
czterdzieści w, w Jesionowie.
Ledwie prążek się pojawi, nie?
I później się dziwisz, że codziennie burza jest. No skąd?
No.
Bo Jesionowo to powoduje.
Иногда, иногда буря там, там.
No. <laughs>
Aj tam, aj tam. W każdym razie.
No Adam, co?
Kazik.
Ty, Adaś podszedł.
To więcej tego nie ma i koniec.
I co? Jak ci to działa antena?
Temat jest, kurczę.
To co mam ci pożyczyć?
Bo to jest na krótkie, tak?
Co?
Na środku?
No, no to jest na osiemdziesiątkę, mam taką podobną na czterdziestkę, no bardzo dobrze.
No i co? No i co?
Kurczę, tutaj Timotej na pewno będzie jeszcze w Polsce.
No ale co, coś nadawałeś na niej?
Я
Czy?
No, no cały czas.
телефон там, у меня в телефон, так что нема проблем.
Telefon do
To jak, Kazik, nic? Nic?
Masz?
Nie. Mam
No to...
Skąd mam?
wszytą tabletkę po tych ostatnich.
Ja to Timoteja to ostatnio, wiesz,
No to ja nie wiem.
Po Buczyńcu kazałem sobie tabletkę wszyć.
postawiłem Jagę, to ja mam do Kaliningradu tam pięćdziesiąt
No to ja nie wiem.
Bezpośrednio.
kilometrów, to,
Za darmo.
O, on, on łączność ma taką, wiesz, pięćdziesiąt i raz, dwa, tam i z powrotem.
to ja praktycznie, kurczę, to tak... No.
Za darmo.
Zgadza się.
То, а ты где место?
No, tu jeszcze się koledzy nie wpisali.
А там есть еще который
Ale Timotej się odzywa w tygodniu, nie?
Jaki ładny numer.
Ярик, понад границей.
Odezwa się przez moment i znikł. Jak obrócił, kurde to.
I O B.
Вот, он, мы до него привезем то wszystko.
Znam go. No, no, no. Kolega.
Я ему помог то wszystko организовать, то я антенны ему там помог сделать.
Mhm. Dobra, to jak coś, to na pewno Jarek będzie miał kontakt.
Так как я телефон мой мам.
No. Bo ja pamiętam kiedyś Timotej byłeś, kurczę, tam u Jarka, on mówił.
Mhm. Co by się nikt nie wyparł, tak?
A to co, będziesz jechał do, do
Ka
Ну то я ему там wszystko там.
Rosji?
do Kaliningradu pojedzie.
Nie ma sprawy, ja pojadę.
Na granicy się spotkają.
Andrzej, ja pojadę.
Ten to normalnie nagrywa na tą Arię propagandę.
No, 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 a ty mówisz, że ja taśmy zmieniałem.
Ale odwróć ten telefon.
A ty mówisz, że ja taśmy zmieniam.
Odwróć ten telefon.
No.
O, i powiedz a kuku.
To taśmy zmieniał. <laughs>
<laughs>
A to wszystkie эти волны, что w Maślanku, to moje.
Y, wpisałeś się tu?
Wiem.
Nie, kurczę.
No kurwa, no, no to...
No jakieś
No.
Kurczę.
niedopatrzenie.
Co się stało?
Bo tu masz miejsce numer dziesięć do siedzenia, a tu trzeba, no słuchaj, no.
O!
Co to jest? Kto się jeszcze nie wpisał?
Oho.
Maciek też nie, nie?
Oho, patataj?
No widzisz?
Kurczę, no każdy musi się wpisać.
Ja idę po fajkę, albo poczęstuj mnie, albo idę do samochodu.
Patataj? No co?
No.
Kurczę, ja to tylko się tak zastanawiam, czy to bez szofera.
A co to jest tutaj?
Ale na oklep w siodle
Nie, bez.
Cicho?
poleciał.
Sam przyjechałem.
Ale to jutro trzeba coś zrobić.
Nie, to nie są konie, tam...
Który dzisiaj, który dzisiaj jest? Nie, to, to wóz drabiniasty. Tak?
Tu no.
Chyba tak.
No konie w siodle poleciał.
Weź tutaj średnik postaw.
Ja? A tu nie ma bruku.
Kreseczki, kurczę, tam postaw i będzie dobrze.
<laughs> Nie ma bruku.
Że po bruku.
Ale koń w podkowach był.
Aha, no po piasku?
Tomek Wiewiórka.
Koń pod po piasku tak
Carski.
A Tomka nie
normalnie.
To były carskie
widziałem.
Tam się,
konie.
Jest, jest.
tam siedzą.
Siedzą tam z, z tymi.
To weź tą kamerę, idziemy do Tomka. Bo Tomka jeszcze nie widziałem.
Poczekaj.
A co u Tomka?
Poczekaj.
Generała Samsonowa.
Jak nie?
Ten, e, no.
Tak, transwerter na dziesięć giga.
Na ile? Na dziesięć giga?
Idę za choinkę.
O, moment. O, o, o. Aha, to wy, wyłączyłem. Moment na, na telegrafii. No, tylko że telegrafistów to znaleźć z palmą.
<laughs> Ze świeczką szukaj, tak?
A, tak, tak.
Klucza nie ma. <laughs>
A misji jest od multum.
Chociaż Andrzejowi nie stroi tam X D chyba.
Tu Stefan Paweł dwa, Maria Karolga dla no, ludzkiej modulacji. Tu S P dwa, Maria Karolga słucha. A gdzie ty jesteś? Gdzieś po, po, pojechałeś. Tu Stefan Paweł dwa, Maria Karolga, S P dwa, Mike Kilo Oscar na Dylewskiej Górze, woła słucha. Co on tu? No, coś śladowo, ale to jest chyba jakiś pasożyt po, po przemianie, ale nie zasadniczy tego sygnał.
Wołaj dłużej! Tu Stefan Paweł dwa, Maria Karol Olga, S P dwa, Mike Kilo Oskar, woła słucha. S P dwa, Mike Kilo Oskar, woła słucha. S P dwa, Maria Karol Olga, S P dwa, Mike Kilo Oskar, Dylewska Góra.
Again.
Stefan Paweł dwa, Maria Karolina Olga.
Po angielsku.
S P dwa, Mike Kilo Oskar.
S Q dwa Stanisław Adam Tadeusz sześć cztery.
A Stanisław Adam Tadeusz sześć cztery, witam, sąsiedni lokator. Janina Olga dziewięćdziesiąt trzy, chyba Ksawery, Ksawery gdzieś w tych okolicach, Marek Stałe Q T H Solec Kujawski.
Dobre.
No, to łączność jest kamerowana, no, przez Big Brothera. No, na stereo i kolorze. No, S A T sześć cztery, S P dwa M K.
Tak, e, M K sześć cztery, tu S Q dwa, S A T sześć cztery. E, moja nowa, e, mój nowy kwadrat to e, X-Ray Guatemala w tej chwili, X G, Marek, X G. No jak nie masz, to wiesz, to ja ci tam Q S L-kę mogę wysłać, bo no ile pięćset osiemdziesiąt masz zrobionych, a moj, mojego chyba nie masz, to, to mogę tam wysłać jak trzeba.
No, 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 bo jeszcze dziewięćdziesiątego trzeciego lokatora nie mam potwierdzonego sobie wyobraź dla H I.
No, to musimy zrobić Q S L. Nie? Ale to trzeba będzie chyba opić jakąś wódką, wiesz, bo to pięćset osiemdziesiąty pierwszy będzie, tak?
No tak, byle wolty były, a wszystko resztę to do udozgodnienia.
To słuchaj, to ja proponuję, żebyśmy tej łączności na razie nie liczyli, wiesz, a potem z mojego lokatora to, to trzeba będzie naprawdę świętować, no. Okej, plus trzydzieści, pięknie to idzie. S P dwa M K cztery, S Q dwa S A T cztery.
No dziękuję bardzo, no to w końcu będę miał jako first one łączność, no tam i poprzednie jako dziewięćdziesiąty trzeci, no to sobie krzyżyk zrobię. dwudziesty piąty lokator na trzech centymetrach.
No dobrze, dobrze. Okej. No a ja zobacz, to się tak skręciłem, że nie musiałem nic robić, nic budować, a łączność.
Giga robi. To, i to jest wynik, który należałoby y, celebrować. Okej, S P dwa, M K O, cztery, łamane przez cztery, S Q dwa, S A T cztery.
No dziękuję, powodzenia.
Powodzenia.
No. Proszę bardzo. Jest to majstersztyk mikrofalowy, oświetlacz.
Oświetlacz.
No.
Najważniejsza rzecz anteny.
To jest serduszko, kurczę, na, na, na tego. To jest bardzo zegarmistrzowska, tak, transwerter, stopień mocy, sekwencer, cztery.
A to transwerter, tak? Ile mocy ma? cztery waty?
cztery waty. To jest gigantyczna moc.
Na tą, na tą częstotliwość.
Na tą częstotliwość. Uważaj. No tutaj.
cztery waty to jest super na tą częstotliwość.
No.
No tak, no dziesięć giga, tak?
Uwaga.
Moment, moment. S K S przez cztery, S P dwa, Maria, Karolina, Olga.
S P dwa, Maria Karolina Olga, S Q cztery, S K S przez cztery. No, bardzo dziękuję. Gotowy, sprzęt przedmuchany, przetestowany, także mam już pewność stuprocentową, że przed jakimś tam dobrym rangefinderem będzie można tutaj coś wystartować. No jeszcze wzmacniacz do tego, jakieś cztery sześć wat i, i może coś będzie z tego w czwartym okręgu.
Może coś na C W.
S P dwa, K S Q cztery, S K S przez cztery.
No bardzo, każda, każdy znak, każdy użytkownik więcej, to, to zawsze jest jak, jak, jakaś motywacja i, i do, do zdrowej konkurencji. No możemy na F M-ie robić tutaj łączności, na S S B i, i jeszcze tam innych, tam cyfrowe. No to tutaj tamte na osiemset siedemnastkach to są przeogromne możliwości. A największe przeżycia to są właśnie na, na frontach burzowych, na running scatter. To tak przy zorze się pracuje. To, to, to trzeba po prostu to przeżyć. No to tyle.
Okej, bardzo dziękuję. Puść tam sygnał w Polskę, żeby tu kręcili trochę na Olsztyn tymi antenami. Hej.
E, to jest e, bez e, beaconu to jest nie, raczej niemożliwe. Właśnie tu jest to, że trzeba mieć po prostu jakąś radiolatarnię, która co najmniej ma jeden wat i, i wówczas można na tą radiolatarnię, na running scatter, to dużo użytkowników kieruje po prostu anteny i dochodzi do no, łączności ponad pięćset sześćset kilometrów.
Na biurku u mnie beacon.
No to, to cały happy. No byle, no teraz już się do, do sierpnia kończą już wa- warunki. No przemyśleć to, no i baw, bawmy się no, na nowym sezonie, bo ten już, że tak powiem, kończy się ta, ta zabawa.
Dobra, jeszcze raz dzięki. Więc zwijam memę, do środka wszystko pakuję i <laughs> za chwilę trzeba wracać na Olsztyn. Hej, dzięki jeszcze raz, no i miłego weekendu życzę. P dwa M K S Q cztery S K S C cztery.
No dziękuję bardzo, dziękuję za eksperyment. No, można to się bawić, no ale to jest ogródkowe, nie? No.
A powiedz Marek, jaki, jaki koszt jest tego, tego transwertera?
E, to jest wszystko konstrukcji, ja to wyciszę. D B sześć M T na, na ten. To jest no już najwyższa Szkoła jazdy, nie?
Czyli on to zrobił, tak?
Tak, on ma firmę, dla, no, gdzie nie tylko na tą częstotliwość, a masę trzeba po prostu w Google D B sześć N T i zobaczyć, co to za cyrkowiec, kurczę, nie?
Aha.
Jasna sprawa.
To jest profesjonalista, kurczę.
Ale da radę to samemu zrobić?
Słucham?
Ten konwerter da radę samemu zrobić? Tu za duże.
Tu już nie, to
Zegarmistrzowska robota.
Dokładnie.
bez opomiarowania nie podchodź, kurczę. Jeszcze możesz sobie tam młotkiem, przecinakiem i tak dalej dwójkę sklepać.
Tylko na czym po... Ale, ale, ale na czym...
Siedemdziesiątkę to jeszcze możesz sklepać, ale już giga to, to już raczej nie.
Ale to to już jest wyższa szkoła jazdy, nie?
Nie ma.